Na rybach i łowimy ryby.
Nie.
A, bo ja nagrywam. Tata.
Nie, nic nie będzie, to skasuj.
Co?
Jak nic nie będzie, to skasuj.
Jakby co, ja już jedną rybę złowiłem. No bo miałem jeszcze jedną, ale się szczepiła.
To chipsy mam zielone, byś chciał.
No ja nie wiem, ja na razie nie chcę. O.
A jest tu kurtka, ja miałem w tym. Przy jedzeniu ją mam. A chcesz walika z nutellą?
Nie, na razie nie.
Co? Zostawię ci go, co?
Idź, tata, chodź tu! No chodź tu!
Nagrywasz?
No masz!
No to bierz. Karaś będzie, karaś. Popuszczał albo, albo nic. <laughs> Siedzi?
A.
Siedzi?
No coś siedzi, ale mało.
Coś małego, ja?
Albo nie ma. Nie ma.
Nie ma? Puścił?
No jest, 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 jest coś małego. O Boże, jest coś.
Karasek.
Nie.
Albo płotka.
Nie, no jest coś.
Co to jest?
Karaś.
Takie pintingi, takie maleństwo. <laughs>
Ja figi.
No jest, no, ale jest. Ryba to ryba.
No wiem, ale malutka zaraz.
Dobra, puszczamy. Dobra, wyłączam.
Tylko nie wyłączaj!
Nie?
Nie.
<laughs> A się bawił, nie?
No bawię się.
Bawinkał się. Mały karasiątek.
Tu.
Ile będzie miał?
Mm.
Z piętnaście?
Taki karasiek leci do wody.
No i...
Nie, daj.
<laughs>
No, karasek.
Rola.
Ro, rola jak karp.
Karasiątko.
To zrobisz mi? Albo ja sobie sam zrobię.
Zrobię ci, zrobię.
Co?
Zrobię ci.
Ja już dam wodę.
To próbuj sam.
No, do, domoczyłem go trochę.
Dobra, rzucamy. Oj. To trochę za bardzo na twoją stronę.
Dobra.
No. Weź przerzuć, tata. No to jak widzicie, była pierwsza ryba. Rzuciłem, rzuciłem znowu.
Dziadkowie chciałem poznać tego karpia.
A, dobra. Już, no.
Nie żartuj.
Już do góry się podniosło.
Słuchajcie, już strasznie szybko biorą.
Hej, hej. Ci w ogóle, tam jest ta wędka. Na razie miało padać, ale jakoś mm, chyba nie wskazuje, żeby padać. Ale patrzcie, tato, jakie dziwne chmury. Patrzcie, jakie dziwne chmury tam są. Bardzo dziwne, takie falowane jakby.
No, wyłącz to.
<laughs>
A jaki samolot, pa. Tu.
Aha. Może będzie widać, ale tam samolot gdzieś leci. Możecie się przyjrzeć, ale nie wiem, bo ja, ja, my go widzimy. O, o, widać go trochę. Tam leci. O, tam jest. Dobra, widzowie, to jest koniec tego odcinka, więc nara.